Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji.
Dzisiaj zobaczycie Vipera. I dziś znajdziemy odpowiedź na pytanie, które gnębi Was dnie i noce. Dobra, tak naprawdę to gnębi mnie. Trochę z wyrzutami sumienia i trochę z taką pewną niepewnością. Wiecie, co mam na myśli? No coś, czego mieliście polewkę i oczywiście pisaliście to w komentarzach. Doskonale wiecie. Przypomnijmy to sobie, zobaczcie, o co chodzi.
Ja cię kręcę! Ho, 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 ho! Jezus, wszyscy się przestraszyli! <laughs>
No i powiem wam, że teraz jest pytanie, jak to będzie. Bo ja nie obawiam się tego, że ten samochód chodził tam przez te parę sekund. To oczywiście to nie było mądre. Nie wiadomo, tak jakby każdy rozsądny człowiek od razu zanim odpali, sprawdza najpierw olej. Tak, ale to rozsądny człowiek. A przecież nie jest mowa o mnie. Więc czy udało mi się narobić wielkiego bigosu? A może ten bigos już był narobiony, bo może on już chodził w Stanach bez tego oleju, bo jest na takich wydechach z tym dźwiękiem, z tym wszystkim, że wyobrażam sobie tych wszystkich dżentelmenów na parkingach, którzy robią: zobacz, jak chodzi, zobacz, jak strzela. I powiem wam, że to nie jest sytuacja, która jest dla mnie sytuacją komfortową, bo nie spodziewałem się tego, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że remont kapitalny będzie za sekundkę grany w naszym Viperze. Nic nie jest pewnego. Pewne jest tylko to, że jak skorzystacie z linku, który znajduje się pod spodem, to dostaniecie stówkę zwrotu na ubezpieczenie OCO. To jest pewne. Pewne jest to, że również dostaniecie swój link i będziecie mieli za każdą polecajkę po 100 zł i w ten sposób możecie mieć nawet 2000 zł. Ale na pewno nie jest pewne to, czy silnik do Vipera GTS z kompresorem będzie ok. A boję się tego remontu. Oj, boję.
No powiem wam, że się trochę stresuję. Trochę jak przed egzaminem.
Czy będzie dobrze, czy będzie źle? I tak najczęściej wszyscy obstawiałem, że jednak będzie źle. Z tego co wiem, Viper już jest z wyciągniętym motorem, a chłopaki mają specjalizację w ogóle bardzo stricte w sportowych wozach, chociażby w GTR-ach różnego typu. O tym kiedyś myślałem i że trzeba jeszcze pomyśleć. 996 turbo. Trzeba pokombinować, żeby coś takiego zrobić.
Dobra. Wyrok. Czy robimy kapitalkę i od razu znowu male robi tuleje i wszystko po kolei, czy tym razem jednak będę miał odrobinę szczęścia i wszystko się uda? Cześć panowie!
Cześć.
Siemano. Opowiadaj. Dobre czy złe wieści? Znaczy
Uważam, że tak. Znaczy inaczej, z naszej perspektywy, czyli silnika, dobre. Co do reszty, to nie do nas pytanie. Silnik wymontowaliśmy tak, jak rozmawialiśmy.
Mhm.
Natomiast tak, przy wyjmowaniu na pewno tam troszkę było komplikacji ze względu na to, że nadwozie jest, tak jak widać, pogięte.
Ta cała rama.
Miejscami dotykało, tak, miejscami dotykało po prostu w niektórych miejscach i ciężej było czy śrubę wyjąć i tak dalej.
No.
Natomiast no, bez problemu się to udało, więc mamy wyjęte.
Ale teraz widać, jak mocno jest ten, jak mocno jest podbity, no.
Tak, widać jak jest popodbijane i jak jest pogięte. No ale to już mówię, to już do blacharzy, nie do nas pytanie, tak?
Do chłopaków, tak. Dobra.
Więc odłożyliśmy trochę części tych, które demontowaliśmy, które są uszkodzone.
Mhm.
Takich dodatkowych, które żebyś sobie tam zobaczył i poszukał.
Dużo czy nie?
To są te części tu w większości, czyli mamy tak. Przedni pas, tak jak widać, z chłodnicą.
No tak, ale przedni pas, a, bo to jest, tu jest do naprawy jakieś tego typu.
No mamy takie, ale to już po prostu demontowaliśmy i tak, i tak, to odłożyliśmy, żebyś po prostu mógł sobie, Patryk, to w razie czego zamówić, czy tam zrobić gdzieś, czy to już ustalicie sobie.
Jasne. Zobaczyć dostępność tych rzeczy, dostępność tych części.
Dokładnie tak. Mamy pompę, no to wiemy o tym, tak?
Tak, pompa była wiadoma. Co ciekawe, słuchajcie, żeby części do Vipera są prawie zupełnie niedostępne, ale pompa, całe szczęście, to jest Grand Cherokee 5,2 litra. Więc w ogóle dostępność jest, więc wszystko, wszystko, wszystko.
Czyli dostępność będzie. Dobra.
Hula. Nadkola według mnie są do naprawy, bo to jeżeli by, chyba że znajdziemy coś w normalnej cenie, ale biorąc pod uwagę Vipera, to...
No, przewody jakieś pozaginane, więc to też już jest podemontowane, no ale to są rzeczy, które nie będzie problemów, tak?
Dobra.
Jakieś tam blachy, osłony.
Ta chłodnica jest uszkodzona?
Chłodnica pogięta jest, więc też by trzeba było zobaczyć, tak?
Okej. Czyli najlepiej ją tak naprawdę podesłać do chłopaków, żeby sprawdzili, czy
Do firmy, żeby sprawdziła i poprawili, tak.
ona jest dobra, czy nie jest dobra. W razie czego to jest też, zobaczcie, jakaś Chryslerowa chłodniczka. No dobra, ale to sprawdzimy to wobec tego od razu. Faktycznie masz rację, żeby wysłać to i...
Tak. Od podstawy filtra oleju mamy ten element w dwóch częściach.
Okej.
Jest, ale to dlatego nie miał oleju.
Dokładnie tak.
To jest ten powód. Dobra.
Dokładnie. Mamy, wiesz, tak jak widzisz, jak jest coś było obcięte, uszkodzone, w sensie obcięte przy wypadku, to podemontowane masz to wszystko, więc
Mhm. Dobra.
belka ta, która z przodu była, też jest zdemontowana, ta zgięta.
A jest tabela, tak.
Tak.
No, ale tą belę to musimy już znaleźć nową.
I powiem Ci, że z nią było najwięcej problemu z wyjęciem, ze względu na to, że to ona była zakleszczona.
Bo ona się przyklinowała.
Była mocno zakleszczona, więc jakby tu mieliśmy najwięcej problemów z tym, żeby to wyjąć.
Dobra. I tą belkę musimy znaleźć nową tak naprawdę, żeby...
Ale z fajnych rzeczy to mamy, zobacz, miskę mamy zdjętą i najfajniejsze, że w środku nie ma w ogóle żadnych opiłków, nic.
Okej, czyli nie było...
Jest naprawdę jak...
I on w miarę świeży ten olej nawet widzę był.
Zobacz, mamy... Tak, zobacz.
Okej, patrzyłeś magnesem?
Patrzyliśmy, nie ma, więc jest czyściutko, naprawdę tu jest fajnie. Ja myślę, że jeszcze możemy rozciąć filtr oleju na wszelki wypadek i też zajrzymy, no bo to i tak mamy, i tak mamy, to przy okazji...
Chociaż wiesz co, no czy możemy, chociaż on jak widzisz, jak była podstawa walnięta, to i tak już tam ten filtr już przestał działać.
Dokładnie.
Dobra, panewy.
I tu mamy panewy.
Nie no, jest bajka. Nie ma co, ty, to nie ma co kombinować tak naprawdę.
Nie ma, nie ma. Słuchaj, i teraz tak, mamy chwilę, to wkręcimy to, wyjmiemy jeszcze z innego cylindra, żebyśmy mieli...
Dobra. Główne też patrzyłeś? Główne też patrzyliśmy.
Jeszcze nie, ale to zaraz będziemy rozbierać. Na razie po kawałku, wiesz, pojedynczo, nie możemy wszystkiego na raz, jakby, bo musimy obrócić, żeby zobaczyć, ale mówię, wygląda to naprawdę fajnie.
Jasne. Super. No bo wiesz, jakby cała zabawa polegała na tym, że jak tam odpaliłem i on chodził chwilę, to nie jest problem, tylko problem polegał na tym, że my nie wiedzieliśmy, co się wydarzyło w Stanach.
Wcześniej, tak.
Kiedy on stał, czy on był przewożony na przykład, czy był odpalany na miejscu, wiesz, i gazowany. Wiesz, wszystkie rzeczy są absolutnie możliwe. A z drugiej strony to jeden z najbardziej pożądanych motorów, bo to jest 99 rok, czyli ostatni rok na kutym układzie korbowo-tłokowym.
No my sobie połapiemy to wszystko, później tam będziemy...
Zamach też jest tutaj chyba odelżony, nie? Widzę.
W ogóle tak, sprzęgło też widać, że ten przebieg, który tam jest, bo jest nieduży przebieg, to widać po tym, że on nie jest zmęczony.
Czy nie? Nie jest, nie?
Naprawdę.
I ten zamach wygląda też, jakby był odelżonym zamachem lekkim. Ciekaw jestem. Zobaczcie, to jest niezły patent. Cewki dla 10 cylindrów, więc nie było żadnego pięciocylindrowca, żeby dać na przykład BMW w Mercedesie. Tylko jest po prostu dla sześciocylindrowca, jest dla czterocylindrowca. I co? Można? Można. Tu kolektor cały jest, czy jest?
Czyli sprawdzić. Ale wygląda, że to jest tylko... Patrzę po kolektor, ale tylko jest ten dolot. To jest tylko chyba odłupany, ale cały jest chyba.
Tak.
Wiesz, obawiałem się na przykład jeszcze tego, czy nic nie dostało się w kompresor. Nie? Ale kręci się, więc...
Myślę, że nie, bo powiem Ci, że nie widać w ogóle jakichś śladów, żeby tam cokolwiek gdzieś miało możliwość, żeby wpaść i tak dalej, więc tu naprawdę wygląda to dobrze.
Powiedz mi, czy ty spotkałeś się wcześniej z takimi patentami, jak to sterowanie na przykład do kompresora, do mapa silnika, czy nie?
To znaczy powiem Ci tak, te dodatkowe takie mieliśmy do czynienia z tym, ale akurat z tą firmą nie.
Mhm. Bo to jest taka, wiesz, tak jak karta
Wiem, ale nie z tą firmą akurat nie mieliśmy do czynienia.
kredytowa, którą się wkłada. A powiedz mi, jak to dzisiaj wygląda, bo ty jakby siedzisz mocno w świecie dzisiejszego tuningu, dzisiejszej elektroniki, tego co jest. Może jest od razu, jest sens tak naprawdę postawić go dzisiaj na nowej elektronice, jeżeli on jest z tym kompresorem, żeby to.
Znaczy powiem Ci tak, moim zdaniem wszystko, co będziesz przerabiał, negatywnie wpłynie, sam wiesz dobrze, na wartość tego. Czym bardziej będzie, to...
O i tak to jest dołożony system w Stanach. On fabrycznie tak nie był.
Zgadza się. Tak, tylko to już jakby to było działało, więc może można by było później, można spróbować, ale najpierw odpalić, pojeździć na tym, co jest, zobaczyć, jak to działało, jak to będzie działało, a dopiero później możemy cokolwiek próbować innych modyfikacji i przeróbek.
To działało. Dobra.
Najpierw ja bym odpalił na tym, co jest, rozsądnie, żeby nie, bo sprawdzić trzeba, bo to działało.
Rozsądnie. Brzmi rozsądnie, no. Mhm.
A jak zaczniemy w międzyczasie jeszcze dokładać, to żebyśmy się gdzieś nie zagubili.
Tak. To potem się zgubimy w tym odpalaniu.
Dokładnie.
Wiesz, tu cały układ wydechowy, całe kolektory, wszystko jest nieseryjne, wszystko jest dorzucone dodatkowo. No ciekaw jestem, jak to w ogóle chodzi.
Następna rzecz, powiem Ci tak, śruby wyglądały niektóre na bardzo złe. W sensie zardzewiałe mocne, a wszystkie po prostu poruszone tylko kawałek kluczem, później paluszkami. Więc to było fajne, gdzie się nastawialiśmy, że wiesz, przy kolektorach coś, że będzie ciężko.
Mhm.
Wszystko naprawdę bardzo fajnie tu działało, więc
No dobrze, słuchaj, no to czyli co? Patrzyliśmy główną jakąś teraz? Mamy?
możemy zajrzeć.
A!
Tu masz jeszcze jedne paneweczki, zobacz, powyjmowane.
Jeszcze jedna. Mhm. Ty, no naprawdę nie ma co tutaj kombinować i nie ma co szukać dziury w całym. Co myślisz?
Znaczy ja myślę, że nie.
Zobacz.
Naprawdę to nie wygląda źle. Więc przy tym widocznie przy wypadku po prostu musiał zgaszony koniec.
Wyłączyć.
No bo tak to by od razu gdzieś było, tak?
Gdzieś przyłapało coś, wiesz, jakby na tym.
Tak, a nie ma nigdzie śladów żadnych, żeby cokolwiek tego było. Mówię, najwięcej chyba zabawy będziesz miał teraz
Uff.
z tą
Z ramą przodem, z przodem.
ramą, dokładnie.
No dobra, i to teraz to, co, jaki plan?
Plan mamy taki. Wy zabieracie auto do Marcina.
Tak.
Marcin działa z ramą. My w tym czasie sobie spokojnie te panewki poskręcamy, zrobimy tak, jak powinno być tu wszystko, żeby to miało sens, bo na razie to widzisz, to tak pokazujemy wam na szybko, żeby to porozbierać i tak dalej.
My już mamy. Znaczy wiesz, to żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, tak? Że czy
Tak, ale tu jakby silnikowo to, co mieliśmy my zrobić z naszej strony, czyli mamy wyjęty silnik, mamy sprawdzone, że panewki są ok, więc jakby tu nie szukamy przyczyn. My to ładnie sobie poskładamy, poczyścimy, weźmiemy, pozatykamy kolektory, żeby nam tu nikt się nie dostało i my go odstawiamy na bok.
zabezpieczysz to?
W tym czasie mamy te części, które ty po prostu poszukasz do tego, tak?
Mhm.
Jak wszystko już będziemy mieli, no to...
To jest skrzynia od niego?
Tak, to jest skrzynia, tak, tak.
Ty, <laughs> ale powiem ci, też bardzo ładne prowadzenie tego lewarka.
Ale powiem Ci, że zanim wyjęliśmy, patrzyliśmy, to fajnie, to dokładnie.
Prawda? Jakby jest taki shifterek.
Tak, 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 dokładnie.
Pach, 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 pach. Ale zobaczcie, jaka dźwignia jest zrobiona.
Ale w ogóle śmiesznie, że wiesz, ta skrzynia taka mała.
Skrzynia jest, ale to prawda i wiesz, co mi się bardzo podoba, że po tym wszystkim widać ten mały przebieg. Po tych wszystkich rzeczach.
Tak, nie, dlatego mówię, tu wszystko naprawdę to...
Sprzęgło myślisz, żeby od razu jak mamy na wierzchu... Jak mamy na wierzchu zrobić?
Znaczy zajrzeć możemy, ale ja nie wiem, czy jest sens robić, bo powiem Ci na tyle, co widać na dzień dzisiejszy, jeszcze bez otwierania jakby, że jest wszystko ładnie, więc nie wiem, czy jest sens.
Mhm. Żeby nie kombinować, żeby nie przekombinowywać. Wiesz co,
Zerknąć możemy, ale tak, tak.
mamy na wierzchu. Zerknijmy, zobaczmy, bo jeżeli będzie coś takie, że mogłoby być lepsze, to załóżmy, jak mamy to na wierzchu. Wiesz, o co mi chodzi, bo to już jest żaden koszt.
Wiem, wiem.
A z drugiej strony on nie będzie takim samochodem do turlania się tylko i wyłącznie z wystawy do wystawy, tylko to sprzęgło będzie trochę pracowało.
Dobra, dobra, to słuchaj, to my to jeszcze zajrzymy, no i będziemy jeszcze dawać Wam znać, ewentualnie jakby coś wyszło w międzyczasie, jak zaczniemy rozbierać, no to dalej będziemy jeszcze informować.
Dawaj znać, no. Dobra. Czyli co, teraz składasz, stawiasz go z powrotem na koła i
Tak, wózeczki i wyjeżdża od nas.
Super.
No i czekamy.
Ty, no good news tak naprawdę.
Jest ok. No mówię, naprawdę wygląda to dobrze.
Robiłeś kiedyś Vipera?
Nie, pierwszy raz. Więc dla nas to też jest coś nowego, coś fajnego.
No ale robiłeś setki GTR-ów.
Więc robiliśmy GTR-y, robiliśmy Porsche, natomiast to, powiem Ci tak, zawsze dzieci chciały to mieć nad łóżkiem, miały coś fajnego, natomiast konstrukcyjnie bardzo prosta konstrukcja.
A jakbyś to porównał?
Po prostu tu jednak Amerykanie, tu widać, że tu nie było jakichś pomysłów nie wiadomo jakich. Jak już na przykład GTR, no wiadomo, to nie ta też, nie te lata, załóżmy takiej.
Chociaż GTR, poczekaj, w którym roku wyszło pierwsze GTR?
Na czym mówimy teraz, już mówimy o tym od 2009 roku, dziewiątym, tak, no to już technologicznie trochę nowsze auto, tak, wiadomo.
Tak, od dziewiąty, no.
Natomiast też Japończycy prosto to zrobili. Wbrew pozorom też się okazuje, że Japończycy czy Amerykanie prosto chcą robić, nie chcą kombinacji.
Ale to może na tym polegał fenomen GTR-a, nie? Że to jakby to było proste i działające.
Wiesz co, tak. Tak, tam właśnie wszystko fajnie, bo te nawet tak samo te skrzynie biegów, które opinie mają, że się psuły, że się nie, i tak dalej. Wiadomo, czym nowsze, tym mniej się psuły, ale umówmy się, 98% GTR-ów jest od razu poddawane modyfikacji.
Tuning.
Więc jak jedzie na ulicę, od razu widać modyfikacja, modyfikacja, modyfikacja. Więc jakby to tak wygląda.
Na tym. No dobra, chłopaki, co? Będzie dobrze? Musi być dobrze. No i musi być dobrze. To jest jeden z tych bardziej pozytywnych odcinków. Naprawdę. Wbrew temu, co jednak sądziliście, nie będziemy robić kapitalki. Uff.